Coś ostatnio wspominałem o tym, że temperatury wskoczą na wyższy poziom. Tak, wskoczą na wyższy poziom. Ostatnio też na shortach. Shorty mają z tym problem, że to jest trochę wyjęte z kontekstu. W odcinkach Wam dokładnie tłumaczę, dlaczego sytuacja może być taka, a nie inna i z czego to wynika i jakie są tutaj również problemy z tym związane. Natomiast na shortach nie mogę tego zrobić, a niektórzy właśnie oglądają shorty, potem mówią, gdzie te upały miały być 10, 9, 8. Owszem, miały być, ale zostały przesunięte. To źle brzmi, że zostały przesunięte. Przede wszystkim pierwsze upały miał przynieść wyż Ines, który miał się mocniej, miał być bardziej umocniony, natomiast niestety ten wyż się nie umocnił, przez Polskę przemieścił się front atmosferyczny i ten upał został zepchnięty do chociażby Węgier, gdzie temperatury wzrastały do 20, do 36 stopni Celsjusza, podczas gdy na Słowacji już bardzo blisko naszych granic bardzo szybko te temperatury spadały. Natomiast teraz fala wysokich temperatur, i nie boję się użyć już tego słowa, fala upałów, jest coraz bardziej pewna w dniach 14, 15, 16 i to się cały czas utrzymuje w kolejnych wyliczeniach. Zobaczcie, mamy tutaj wyliczenia różnych modeli numerycznych, naniesione one są na ten wykres różnymi kolorami, żeby tutaj móc sobie porównać tą sytuację i my jesteśmy teraz, to jest akurat dla Bydgoszczy, żeby nie było, że Bydgoszcz nie ten, dobrze, dla Bydgoszczy i teraz będziemy mieli 2 dni, 10, 11 i w sumie 12 z temperaturami na poziomie 24-25 stopni Celsjusza, co też bardzo dobrze widać po różnych wyliczeniach modeli numerycznych, że to są wyliczenia praktycznie zgodne. Są pewne różnice, bo widać część wyliczeń jest tak rozjechana, ale ogólnie te wyliczenia są praktycznie zgodne. Upał miałby się zacząć od 14, kiedy to temperatury przekroczyłyby 30 stopni. 15 i 16 temperatury mogłyby osiągnąć 33 do 34 stopni Celsjusza. Ochłodzenie nastąpiłoby 17 bądź 18 sierpnia. Wygląda to bardzo interesująco, a to wszystko za sprawą wyżów, które nadal będą znajdowały się nad Polską. 11 wyż Julia, bo o tym wyżu właśnie mowa, on przemieści się z nad Wielkiej Brytanii nad Polskę i tego dnia to ciśnienie będziemy mieli najwyższe. Później to ciśnienie zacznie delikatnie spadać, ale to tylko dlatego, bo ten wyż przemieści się na wschód od naszych granic, a to spowoduje otwarcie drogi do tych bardzo gorących mas powietrza, więc to sobie zaraz omówimy. Opadów do 17 praktycznie nie widać. Po 17 worek z opadami się rozwiąże, ale na tą chwilę też nie widać, żeby tych opadów było jakoś naprawdę dużo. Wyżowa pogoda to również pogoda bez silnych porywów wiatru, I tych porywów nie ma praktycznie w ogóle mocnych, widocznych, tylko dziś, czyli tylko w niedzielę te porywy mogłyby osiągnąć 50-55 km na godzinę i to tak naprawdę wszystko. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego tak ma być i dlaczego tu się tak dzieje, że będziemy mieli te wysokie temperatury? Wspominałem Wam, moi drodzy, że w tym momencie właśnie w niedzielę przez Polskę przemieszcza się zatoka niskiego ciśnienia. Ona niejako jest wciśnięta między dwa wyże, między wyż Ines, który no nie przyniósł nam tych wysokich temperatur, z racji tego, że on to też ułożenie tego wyżu i słabość tego wyżu powodowała, że no niestety tutaj nie zadziałało tak jak trzeba to wszystko, plus dodatkowo obok wyż Julia. No i on też powodował tutaj, że to ciepłe powietrze nie mogło do nas za bardzo dotrzeć. Wyż Julia bardzo mocno się wzmacnia, 1028, 1029 hektopaskali, to ciśnienie nam cały czas rośnie. I tak, w 10 w godzinach wieczornych on zdominuje pogodę w Europie Zachodniej, w Europie Centralnej, a następnie w Polsce, bo te burze, które w niedzielę będą i ta zatoka niskiego ciśnienia zostanie bardzo szybko wypchnięta poza nasze granice, my dostaniemy się pod wpływ pola wysokiego ciśnienia. Tak jak Wam wspominałem w przypadku wyżów, nawet takich jak ten, mamy pewne sytuacje, które musimy po prostu wyjaśnić i ja je tutaj Wam postaram się wyjaśnić, tylko wybiorę sobie kolor biały, żeby było to ładniej widoczne. Moi drodzy, mamy centrum wyżu znajdujące się na przykład tutaj. No i teraz tak, Polska jest tu. O, tu mamy Polskę, tu mamy centrum wyżu, więc skoro widzicie, gdzie jest Polska, to teraz bardzo istotna sprawa. Ciepłe powietrze z racji cyrkulacji wyżu będzie napływało po stronie zachodniej w kierunku północnym. To dlatego w momencie, gdy ten wyż znajduje się na zachód, przepraszam, od naszych granic, czyli w poniedziałek tak będzie i we wtorek, do nas będzie spływało chłodne powietrze z północy. Więc będziemy mieli 2 dni z niższymi temperaturami, ale wystarczy, że ten wyż przemieści się w kierunku wschodnim, to ta fala tego ciepłego powietrza zacznie docierać również do naszego kraju. I taka sytuacja będzie miała miejsce. Ten wyż jest na tyle silny, że nic go tutaj tak naprawdę nie blokuje. Dlatego też on bardzo łatwo będzie mógł się przemieścić nad Polskę 11 i 12. Następnie będzie 13 i 14 umacniał się na wschód od naszych granic i na północny wschód od naszych granic. Być może będzie to wyż wielocentryczny, będzie kilka tych wyżów, ale cała ta wyżowa wierchuszka ustawi się po wschodniej stronie. Dla nas oznacza to bardzo fajną sprawę związaną z tymi wysokimi temperaturami. Z tymi wysokimi temperaturami, które będą do nas docierały właśnie z południa w kierunku północnym. Otworzy nam się tutaj oczywiście napływ tych ciepłych mas powietrza. Chłodne powietrze zostanie wypchnięte daleko poza nasze granice, chociażby nad wschodnią Ukrainę, a szerokim strumieniem do nas z południa zacznie napływać bardzo ciepłe, wręcz gorące powietrze. To utrzyma się, tak jak mówiłem, od 14 do 16, kiedy nastąpi prawdopodobnie wyparcie tych ciepłych mas powietrza, więc będziemy mieli 2 dni bądź 3 dni z bardzo wysokimi temperaturami. Czy dobra informacja? Dla jednych pewnie tak, dla drugich pewnie nie. Sprawdźmy aktualnie w wyliczeniach, jak te temperatury mogą wyglądać. Z racji tego, że to jest jeszcze dosyć daleki okres, nie mamy prognoz krótkoterminowych modelu Swiss. Mamy na razie prognozy modelu Icon chociażby i tu już widzimy, że 13 temperatury w Polsce mogą wzrosnąć dosyć mocno, ale to w Polsce południowo-zachodniej do 30-31 stopni Celsjusza. Noc z 13 na 14 dosyć chłodna i 14 pierwszy dzień z takim upałem, który będzie w większości kraju. Polska zachodnia 32-33, Polska centralna 33 stopnie Celsjusza, Polska północno-wschodnia tutaj będziemy mieli 22 do 23 stopni Celsjusza. Noc z czwartku na piątek i z piątku, przepraszam, z piątku na sobotę z temperaturami od 16 do 18 stopni Celsjusza, więc temperaturami wyższymi. Tutaj generalnie wyliczenia tego modelu się kończą, więc przejdźmy do modelu ECMWF, żeby tutaj zobaczyć, jak model ECMWF nam sytuację pogodową pokazuje. Ja przejdę z powrotem do Polski. Dobra, i mamy 14. Tu również model ECMWF dla czwartku pokazuje 32 do 34 stopni Celsjusza. Polska centralna, Polska zachodnia. Możliwe, że to będzie naprawdę mocna fala upałów, która jest coraz bardziej widoczna w różnych wyliczeniach modeli numerycznych. Noc dosyć ciepła. Polska zachodnia, centralna 18 do 20 stopni Celsjusza. No i mamy 15 z temperaturami do 34 bądź 36 stopni Celsjusza w Polsce zachodniej. To jest bardzo już wysoka temperatura. Model GFS, sprawdźmy, czy widzi podobną sytuację.
Więc 15 mielibyśmy noc z bardzo wysokimi temperaturami. Model GFS również tutaj widzi 34 do 36 stopni Celsjusza w Polsce zachodniej, Polska centralna 30 do 32, Polska północna wschodnia 26 stopni Celsjusza, więc mamy tutaj bardzo podobne wyliczenia. Noc z 15 na 16 22 do 24 stopni Celsjusza, więc bardzo ciepło. No i 16 Polska wschodnia 32 do 34 stopni Celsjusza, lokalnie nawet 36 stopni Celsjusza w Polsce południowo-wschodniej, więc kolejny bardzo ciepły dzień. Model GFS widzi w całym kraju od 34 do 36 stopni Celsjusza. No i tutaj pytanie, czy wyparcie tych mas powietrza będzie miało jakieś skutki, czy będzie implikowało jakieś burze. Z pewnością tak, ale jak to będzie wyglądało, trudno powiedzieć, bo to jest bardzo daleki termin. Natomiast fala bardzo wysokich temperatur jest coraz bardziej pewna. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.